Bejba pokonała w finale takie potęgi jak Szwajcaria, Słowacja, Albania, Niemcy i Wielka Brytania. Bo Niemcy bez Roberta to jak Barca bez Messiego, a Anglia bez Beatlesów i Stonesów to jak przedostatnie miejsce w Eurowizji. Dlatego dziś podnosimy P K B na imieninach u Jana, Maksyma, Miłości, Nadziei, Pawła i Piotra oraz Zosi. Kochani, najlepszego, a Bejba nominujemy do Młodzieżowego Słówka Roku.
You are watching the Dan Daily Show.
You are watching the Dan Daily Show.
Duży falstart na polskim rynku A I. Strażnicy internetu zablokowali rozwój sztucznej inteligencji pod postacią bardzo popularnej w Indiach
Nie mam talentu, jestem ładna i mam pieniądze.
influencerki Caroline. Szkoda, bo projekt ciekawie się rozwijał i mógł wnieść polski akcent w rozwój globalnego A I.
Program wspiera preorder kursu online Radio dwa zero Podcasting dla każdego. Zajrzyj na jaro kropka edu kropka p l.
Tymczasem amerykańska influencerka może zarobić pięć milionów dolarów na swoim awatarze A I chatbocie opartym na sztucznej inteligencji i głosie o nazwie Caryn A I. Już ma ponad stu płatnych subskrybentów, którzy mogą z nią pogadać. Dzwonią głównie panowie, a linia wciąż jest zajęta.
Radio dwa zero Podcasting dla każdego. w w w kropka jaro kropka edu kropka p l.
Badania znowu pokazują, że zawód influencera jest najgorzej oceniany przez grupę badanych, a tych badanych było ze stu, nie, tysiąc dwadzieścia jeden w wieku szesnaście osiemdziesiąt lat. Wychodzi po stu pięćdziesięciu na dekadę, czyli zagłosowało statystycznie stu pięćdziesięciu dwudziestolatków, trzydziestolatków i osiemdziesięciolatków. Sam nie wiem, co tam się jeszcze mieści. Obawiam się tylko, że większość badanych mogła pomylić influencera z influencą, czyli grypą. Cóż, grypa nie mogła wygrać.
Warm greetings to the viewers of the Dan Daily Show.
Młodzież niech lepiej głosuje, zamiast siedzieć na TikToku. A staruszków uspokajam. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci ogłaszam rokiem influencerów. dwa tysiące dwudziesty czwarty również.
Za miłe chwile z programem i za wsparcie dziękuję preorder kursu Radio dwa zero Podcasting dla każdego. Więcej na w w w kropka jaro kropka edu kropka p l.
Kochani Parabuch, interpretacja lokomotywy Juliana Tuwima w moim wykonaniu wjedzie w piątek na mój Instagram.